Już dzisiaj spotkanie Polski z Meksykiem. Sprawdzamy, jakie nastroje panują wśród Rawiczan. Mamy jedno szybkie pytanie. Dzisiaj mecz Polska-Meksyk. Czy będzie pan oglądał i jakiego się spodziewa pan wyniku?
dwa jeden dla Polski.
Kto by dla Polski mógł strzelić?
Lewandowski i Zieliński. Chyba remis będzie.
Ale bramkowy czy bezbramkowy?
Chyba bezbramkowy.
dwa jeden. Oczywiście Polacy. No, liczę na Lewandowskiego.
Spodziewa się pani, że wystąpi też Karol Świderski tutaj z Rawicza?
Jakby mogło być inaczej?
No dzień dobry. Dzisiaj spotkanie Polska-Meksyk. No to jakiego się wyniku państwo tutaj spodziewają?
jeden zero dla nas.
Kto by mógł strzelić?
Lewandowski albo Świderski.
Bez bramek dzisiaj będzie. Tak ja się spodziewam. No.
A wystąpi Karol Świderski?
Myślę, że nie dzisiaj, nie wystąpi.
Sądzę, że to będzie ciężki mecz, ale nasza reprezentacja da radę i wygra dwa do jednego.
Nie wiem, pewnie Meksyk wygra.
Też nie wiem, nie interesuję się piłką.
Mamy do was zasadnicze jedno pytanie, bo dzisiaj mecz Polska-Meksyk. Jakiego się wyniku spodziewacie?
Ja obstawiam dwa jeden dla Polski.
Kto strzeli?
Myślę, że Robert Lewandowski i Zieliński.
Ja też myślę, że Robert i Karol Świderski.
Ja obstawiam jak Dawid, że dwa jeden.
Ja też, że dwa jeden.
Jest to trudna sprawa, ale chciałbym, żeby wygrali Polacy. Chociaż jeden zero to by było zadowalające.
Dzisiaj, dzisiaj spotkanie Polski z Meksykiem. Jakie przewidywania przed tym meczem?
E, przewiduję wynik Polski. Polska wygra z Meksykiem dwa jeden.
Kto strzeli?
E, Świderski i... i Lewandowski, niech będzie.
dwa zero spodziewam się, że wygra Polska dwa zero.
Kto strzeli?
Lewandowski dwa razy.
jeden zero dla Polski.
Kto strzeli?
Świderski.
dwa jeden dla Polski.
No oczywiście zwycięstwo dla biało-czerwonych.
Jaki rezultat?
No myślę, że te skromne jeden zero by nas cieszyło. Zawsze w tych meczach otwarcia e, nie szło nam za dobrze, więc, więc ten wynik jeden zero ustawia nas pod kątem wyjścia z grupy.
Spodziewa się pan dzisiaj występu Karola Świderskiego?
E, na pewno kibicuję, byłoby to duże wydarzenie, e, występ w Mistrzostwach Świata Rawiczanina, no ale też kibicuję, żeby zdobył bramkę.
dwa zero dla Polski, Lewandowski i mam nadzieję nasz e, Rawiczanin, czyli Karol Świderski.
Obstawiam, że strzeli Zieliński i Lewy. dwa jeden dla Polski. Podpowiada serce, a, a głowa podpowiada, że Meksyk wygra jednak.
jeden zero.
Kto strzeli?
Lewandowski chyba.
A myśli pan, że dzisiaj wejdzie Karol Świderski?
No nie wiem, nie wiem dokładnie.
<laughs> Jakiego się pan w dzisiaj wyniku spodziewa?
A to nie wiadomo, bo oni raz grają dobrze, raz źle.